Drodzy bracia i siostry, drodzy pielgrzymi nadziei. Ten święty czas kilku godzin sobotniego dnia, rozpoczęty o poranku tam w sanktuarium świętego Jacka, w eucharystycznym miejscu. Ten czas, który potem powiódł nas wędrówką przez ulicę Legnicy i doprowadził nas aż tutaj do katedry świętych apostołów Piotra i Pawła. To jest obraz całego życia. Tak, bo jubileusz, a w szczególności jubileuszowa pielgrzymka, to jakby skoncentrowana prawda o życiu chrześcijanina, dana nam po to, byśmy mogli spojrzeć z Bożej perspektywy na to, co nam się przydarza i na ten szczególny moment w życiu, który przeżywamy właśnie teraz. Tak, bo przecież nieprzypadkowo ta sobota, kiedy już za 2 dni, dzień 1 września, kiedy już za 2 dni początek roku szkolnego. I nieprzypadkowo temat konferencji, którą tam usłyszeliśmy w kościele świętego Jacka, konferencji, która przypomniała o tym wszystkim, co trudne. O tym wszystkim, co trudne zarówno w życiu osobistym, a pewnie jeszcze bardziej w życiu społecznym i politycznym, o tych wszystkich zmaganiach, z którymi środowisko nauczycielskie, a już zwłaszcza środowisko katechetyczne musi się zmagać, musi stawiać czoła. Te wszystkie zmiany, które zostały tam wyliczone, wymienione, te wszystkie zmiany, które napełniają serca niepokojem, lękiem o przyszłość, napełniają serca niepewnością co do sytuacji, co to będzie jutro, co będzie pojutrze, jak teraz ma przebiegać miejsce nauczania religii w szkole. To wszystko wybrzmiało tam w kościele świętego Jacka jako punkt wyjścia. Ważne jednak, że konferencja od tego, co trudne, od tego, co niepokoi nasze serca już od dłuższego czasu, te wszystkie zmiany systemowe w szkolnictwie, które tak wielu spośród nas dotykają, ważne, że choć były punktem wyjścia, to nie były też kresem, do którego zostaliśmy zaproszeni. Zostaliśmy bowiem tam zaproszeni do drogi, do wędrówki. I to do wędrówki nadziei.
Bo temat roku jubileuszowego to nie tylko nadzieja sama w sobie. Nadzieja jako temat do rozważań, nadzieja jako chrześcijańska cnota, jako temat Pisma Świętego trwają wiara, nadzieja, miłość. Nie. Tematem roku jubileuszowego nie jest tylko rozważanie cnoty nadziei. Tym tematem jest pielgrzymowanie, czyli wędrowanie przez życie ze światłem nadziei przyświecającym nam z góry. Usłyszeliśmy też, co bardzo ważne, że nadzieja jest pomostem, który łączy to, co dziś, z tym, co jutro. I usłyszeliśmy, że jest to pomost przerzucony nie tylko między datami. Dziś, jutro, za rok, za 10 lat, co to będzie? Jest to pomost przerzucony między jednym sercem a drugim. Między sercem człowieka ze wszystkimi niepokojami, sercem katechety, sercem nauczycieli i sercem Bożym. Tak, w tej katedrze w ołtarzu głównym króluje przecież serce Jezusa. Nadzieja to pomost, którego drugi kres tam, w sercu Pana Jezusa. My przyszłości nie znamy, On przyszłość zna. My niepokoimy się o to, co będzie, ale ufamy. Jezu, ufam Tobie. Kto tak spogląda na swoje życie, kto w takim duchu wyrusza w wędrówkę, także tę szkolną od 1 września począwszy, ten staje się człowiekiem nadziei. Nadzieja, o której mówi nam Pismo Święte, mówi nam apostoł Paweł, że nie może zawieść. Dlaczego? Bo opiera się nie tylko i nie tyle na ludzkich planach, ludzkich rachubach czy ludzkim obdarowaniu. Opiera się o coś o wiele mocniejszego, o coś o wiele potężniejszego. Nadzieja zawieść nie może, bo miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. Ostatecznie to Duch Święty i Jego dary są tymi talentami, o których usłyszeliśmy dzisiaj w Ewangelii. Ponieważ do języka polskiego wszedł zwyczaj mówienia o talentach, mówienia o tym, kto jest utalentowany, że ktoś ma talent do tego lub do tamtego, to łatwo może nas to zmylić i doprowadzić do płytkiego rozumienia przypowieści z dzisiejszego fragmentu Ewangelii. Tak jakby ten, kto jest po prostu bardziej zdolny, miał więcej możliwości w Królestwie Bożym albo tą drogą mógł lepiej przejść przez życie. Na pewno ważne jest swoje zdolności znać i je rozwijać, ale dzisiaj mówił nam Pan Jezus o czymś większym, o darach, darach Bożych, darach Ducha Świętego. Przecież ten człowiek z przypowieści, który miał się udać w daleką podróż, który przywołał swoje sługi i przekazał im swój majątek, to Pan Jezus. W ten sposób zawoalowany, na razie zakryty przed świadomością uczniów, powiedział tak: ja Jezus, ja Mesjasz, ja Syn Boży. Niedługo zniknę z waszych oczu i już nie będę tak obecny pośród was jak do tej pory. Będę na inne sposoby. To jest podróż, w którą udaje się Pan Jezus przez krzyż, śmierć, grób, przez zmartwychwstanie i w niebo wstąpienie, aż tam, na prawicę Boga Ojca. Człowiek, który mając się udać w podróż, przywołał swoje sługi i przekazał im swój majątek. Tym majątkiem przekazanym przez Pana Jezusa apostołom jest wiara, są sakramenty, jest Kościół Boży, są misje, są zadania, które otrzymujemy. To wszystko są dary. To są talenty, którymi wstępujący do nieba Pan Jezus obdarował swój Kościół. Owszem, na początku apostołów, pierwszych uczniów, wraz z Najświętszą Maryją Panną, zebranych w wieczerniku, ale potem, jak uczy nas apostoł Paweł, przekazałem wam to, co sam otrzymałem. W tym świętym przekazywaniu z rąk do rąk trwa jakaś misja apostolska, przekazywanie sakramentalnej łaski, przekazywanie wiary, przekazywanie chrześcijańskich obyczajów. To wszystko jest 5 talentów zostawionych przez Pana Jezusa i przekazywanych z pokolenia na pokolenie. Przekazałem wam to, co ja sam otrzymałem. Ostatecznie więc ten, któremu w przypowieści Pana Jezusa najlepiej wyszło służenie otrzymanymi talentami, to ten, który jest świadomy swojego obdarowania.
Cóż masz, czego byś nie otrzymał? A jeśli otrzymałeś, to czemu się chlubisz? Na tym polega łaska zbawienia, na tym polegają dary Ducha Świętego, na tym polega dar wiary. To wszystko są dary, są otrzymane, są w prezencie, są za darmo. Z łaski jesteśmy zbawieni, a nie z naszych zasług czy z naszych uzdolnień. Dlatego ten, kto był najbardziej świadomy, jak wiele otrzymał, to wszystko, co mam, jest darem, Bożym prezentem. Wiedział, że ma 5 talentów. Poszedł, puścił je w obieg i zyskał drugie 5. Służył owocnie. Na tym polega misja przekazywania mądrości i tej mądrości ludzkiej, która przecież ostatecznie zawsze w Bogu jest zakorzeniona, i tej mądrości, która płynie z Ewangelii i płynie z tradycji, z historii Kościoła, z tego wielowiekowego rozeznawania, cóż to jest mądrość Boża do życia aplikowana. Wiedział, że wszystko, wszystkie 5 talentów, wszystko co ma, otrzymał. I dlatego z taką świadomością puścił je w obrót i sprawił, że i inni, jego uczniowie, też nagle okazali się obdarowani tak wielką, liczną, wielką sumą Bożych talentów. Który otrzymał 3, też najgorzej nie poszło. A ten, który otrzymał 1 talent, co było w jego świadomości? Prawdę mówiąc, to wiele nie otrzymałem, reszta jest moja. I z taką świadomością ruszył w życie i poszło mu kiepsko. Każdemu, kto ma, będzie dodane. Także nadmiar mieć będzie każdemu, który wie, że w pielgrzymkę nadziei rusza jako człowiek obdarowany. Chrześcijanin w ogóle jest człowiekiem obdarowanym, a cóż dopiero ten, który służy jako nauczyciel, jako katecheta, przekazując i mądrość, i styl życia, i swoje świadectwo innym, jeśli wie, otrzymałem. Skutecznie i owocnie może przekazywać to innym. W dniu dzisiejszym, w dniu naszego jubileuszowego wędrowania, w roku jubileuszowym, wstępujemy więc z jakąś nową energią, nową wyobraźnią, nową wiarą na drogę pielgrzymowania nadziei. Owszem, to dzisiejsze pielgrzymowanie ma swoją kulminację modlitewną, ale przecież po to, byśmy z tego szczytu dzisiejszej Eucharystii południowej mogli już spojrzeć na dzień 1 września i kolejne wszystkie dni i miesiące całego roku szkolnego, gdzie zobaczymy, tak, te wszystkie wymienione trudności, Którymi się najeżyła tegoroczna droga edukacyjna, te wszystkie pewnie słuszne frustracje i jak najbardziej uzasadnione niepokoje, ale spoza horyzontu już zaczyna przeświecać słońce nadziei, tego przedziwnego pomostu, który z serca ludzkiego wybiega w przyszłość, aby tam spotkać serce Pana Jezusa. Człowiek nadziei to ostatecznie ten, który mówi: Jezu, ufam Tobie. Także i w tym nowym, niełatwym roku szkolnym, także i przy wszystkich nowych, niełatwych zadaniach edukacyjnych, także w tym wszystkim, co będzie kłopotliwe, co będzie wymagało większego niż dawniej wysiłku i zmagania się z życiem, w tym wszystkim przecież jako pielgrzym nadziei, Jezu, ufam Tobie.